Niedziela dwunastego grudnia, analiza weekendowa spółek z indeksu WIG dwadzieścia. Na początek Allegro, które tak de facto ma chyba najmniejszy udział z tych wszystkich omawianych spółek, bo tam około trochę ponad pięć procent. I oczywiście na początek Allegro, ale w ujęciu tygodniowym. Na wykresie tygodniowym widzimy po wybiciu tego dolnego jak gdyby ograniczenia tutaj pociągniętego po dołkach, jakie były po drodze, mamy jak gdyby tylko retest, w tej chwili tylko retest, a więc dalej jesteśmy zagrożeni, znaczy się dalej jesteśmy zagrożeni jeszcze dalszym schodzeniem. Tutaj no, najprawdopodobniej tworzy się jakiś klin. Patrząc na wykres dzienny, mamy tutaj też jest to taka zbliżona jest wielkość, o tutaj minimalnie, o, zróbmy. Widzimy cały czas poniżej dojście do strefy oporu teraz. Cały czas wszystko mieści się w zakresach overbalansu, a więc, a więc cały czas jesteśmy w trendzie spadkowym. No i, i, i teraz pytanie, czy formacja tutaj odwracająca utrzyma ten ruch, czy tu będzie tylko korekta, ale na tę chwilę trudno powiedzmy patrzeć inaczej niż na zejście na nowy dołek. Kolejna spółka to C D Projekt, również mały udział. Kolejna czarna świeca na wykresie tygodniowym z górnym cieniem. No, no, tu jest presja jednak, aby, aby zejść na niższe poziomy. Patrząc na wykres dzienny, to widzimy same trójki. No, wygląda na to, że powinniśmy przebijać i iść w kierunku tego dołka na sto siedemdziesiąt jeden. E, tworzy się nam tutaj w takim większym jak gdyby układzie, gdybyśmy tak pociągnęli, to mamy coś w rodzaju diamentu, tak? No, mamy coś tutaj w rodzaju, gdybyśmy tu pociągnęli, tu, tu i tu w rodzaju diamentu, a wiemy, że diament jest no, bardzo, bardzo, bardzo e, formacją, która, która właśnie statystycznie może być wybita i górą, i dołem. I cały czas walczymy. Czy to jest trójka A, B, A, B, C, czy jednak mamy tutaj, no nie wiem, z jakimś No, na razie trzeba by było traktować, że to jest trójka A B C i, i tu zejście mimo wszystko powyżej, poniżej tego ostatniego potwierdzonego dołka. Tutaj teraz wyjście do góry bez wybicia szczytu. No, powinniśmy, mówię, spadać tu co najmniej w rejony e, tych stu sześćdziesięciu paru złotych. Kolejna spółka to jest Dino. Dino na wykresie tygodniowym znowu świeca taka z górnym cieniem, czarna. No wszystko wskazuje, że tak jak już mówiłem te kilka tygodni temu, ten duży cień, ale czarny korpus to zachęta do tego, żeby testować to, e, ten poziom jeszcze raz z jego wybiciem, czyli może dojście tutaj do trzystu złotych. Na razie nic tutaj pozytywnego nie ma. Jeżeli teraz spojrzymy na wykres dzienny, to też widzimy po tym pierwszym zejściu taka ala formacja flagi. No jeżeli tutaj teraz będzie kolejne przedłużenie, wybicie, no to najprawdopodobniej, tak jak powiedziałem, no pojedziemy, pojedziemy w dół. Kolejna spółka K G H M. Na K G H M-ie, no, może, patrząc na wykres tygodniowy, po dojściu tutaj do stref wsparcia i oporu mamy kolejną białą świecę, ale małą, górny cień. To wszystko, to wszystko jak gdyby chce nas ściągnąć jeszcze, jeszcze niżej. Jeszcze niżej. Cały układ tych trzech świec no jest może pozytywny, bo on daje taką, no powiedzmy, efekt gwiazdy porannej, ale no sama w sobie, nawet jeżeli to uznać za, za taki układ ala gwiazdy porannej, to tak potrzeba potwierdzenia, czyli no definitywnego wybicia w cenach zamknięcia tutaj maksimum tych trzech świec. Natomiast tak jak powiedziałem, do tej pory jesteśmy tu w trendzie spadkowym i mieliśmy tutaj dojście do strefy tej tutaj szczytowej, ale jeszcze możemy to pogłębić, schodząc tutaj do strefy tych tutaj szczytów, czyli no niewiele niżej, ale, ale de facto naruszyć sto trzydzieści złotych. Natomiast patrząc znowu na geometrię, cały ten ruch wzrostowy ma zniesienie sześćdziesiąt jeden przecinek osiem na poziomie poniżej, troszeczkę poniżej sto dwudziestu. No, cały czas tu jest jeszcze presja podażowa i, i, i trudno tu dopatrzyć się czegoś innego. Patrząc natomiast teraz na wykres dzienny, no to jesteśmy w chwili e, prawdy. To znaczy się, dlaczego w chwili prawdy? Ponieważ e, jak widzimy, rynek tutaj wyrysował nam wzrost do overbalansu, ale, ale nie, nie zatrzymał, nie zatrzymał. Było cofnięcie, wyjście na wyższy poziom i teraz cofnięcie. Można powiedzieć, że mamy tutaj układ taki jak na WIG-u dwadzieścia, czyli jeden do jeden. No jeżeli wybijemy ten dołek, no to należy uznać, że jedziemy dalej na te poziomy, tak jak powiedziałem, sto trzydzieści czy sto dwadzieścia nawet. Natomiast gdyby doszło tutaj do faktycznego zatrzymania i wybi-, wybilibyśmy szczyt czwa-, środowej sesji, czyli poziom sto czterdzieści osiem trzydzieści pięć, no to mielibyśmy otwartą furtkę do poziomów około sto sześćdziesiąt złotych.
Dzisiaj wyjątkowo, bo nigdy tego nie, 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 nie robiłem, ale po prostu mocny udział, znaczy mocno zwiększył się udział w spółki L P P, a to za sprawą no, bardzo mocnego, silnego wzrostu. I teraz gdybyśmy spojrzeli na wykres tygodniowy, no to tutaj nie ma dobrych wiadomości, ponieważ, znaczy dobrych, no są dobre, ale, ale nie do końca, ponieważ widać tu wyraźnie pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta, czyli jesteśmy gdzieś w końcu, najprawdopodobniej w końcówce wzrostu tego L P P. Natomiast teraz przechodząc na wykres dzienny, no to ten ostatni ruch wzrostowy jest pierwsza, druga, jesteśmy w trzeciej, czyli czwarta i piąta jeszcze przed nami, ale to nie znaczy, że musi ten rynek rosnąć, bo może to gdzieś się tutaj po takim dynamicznym, mocnym wzroście, no może się utrzymać jeszcze, że tak powiem, no to, to ta czwarta, piąta, wszystko odbyć się gdzieś w dość wąskim zakresie, czyli na razie nie spodziewałbym się jak gdyby no, e, mocniejszych spadków, a co za tym idzie, no, jakiegoś większego wpływu na spadek indeksu WIG dwadzieścia, natomiast bardziej, najbardziej prawdopodobnym przy spółce L P P no jest gdzieś tutaj jeszcze taka, no bym powiedział, tendencja lekko wzrostowa, ale, ale chyba mimo wszystko e, gdzieś tutaj jest już e, ten, ten maks, za, znaczy maks, maks siły ruchu za nami. No i teraz wejdziemy w obszar tych spółek, które mają, bo K G H M też również, ale te, te spółki, które mają największe oddziaływanie i powolutku będziemy się zbliżać do tej największej, ale rozpoczniemy od P K O S A. No tutaj po świecy białej z górnym cieniem mamy teraz górny cień, znowu świecę czarną, tak jakby rynek chciał nam mimo wszystko spaść jeszcze dalej, e, zrobić jakiś, e, e, no co najmniej przetestować tą strefę tutaj wsparcia. Patrząc natomiast na wykres dzienny, widzimy, że po tej piątce no jesteśmy, mamy jakieś A, mamy B, no czyli jak najbardziej C i tu myślę, że zejście co najmniej do poziomu stu pięciu złotych wydaje się bardzo mocno prawdopodobne. Natomiast w tym szerszym aspekcie, to co przed chwilą było widoczne na wykresie tygodniowym, to tu bym zwrócił uwagę, że po uzyskaniu tej, po tej największej korekcie tu nie mamy tutaj piątki. Nie mamy, mamy pierwszą, co najwyżej drugą, trzecią, a teraz w związku z tym, jeżeli tak, to tu może następować jakieś rozbicie w ogóle, że no tutaj banki, muszę powiedzieć, że są dla mnie zagadką, bo banki pokazują, że może być naprawdę na, na nich duży wzrost. Ale tym niemniej mówię, bank P K O S A na tę chwilę wydaje się, że jest jeszcze mocno prawdopodobnym zejście do poziomu sto pięć, chyba że właśnie rynek tu gdzieś w tych rejonach od razu ruszy jakąś e, wzrostową świecą obronną, wówczas no, będziemy mieli do czynienia z układem, bo tutaj jak się przyjrzymy, mamy układ, gdzie mamy, no jest niby pięć fal, można by było powiedzieć, że mamy, mamy układ, w którym, w którym no, Jest impuls, korekta i zejście, ale natomiast jeżeli tutaj by zaczęło zatrzymanie i rynek poszedłby do góry, no to najprawdopodobniej mielibyśmy tutaj jakiś układ korekty, a nie impulsu i to świadczyłoby pójściu, no według mnie co najmniej tu w okolice stu trzydziestu, jeśli właśnie nie na nowe szczyty. Więc teraz jest ważny ten początek tygodnia, bo wybicie moim zdaniem tych, tych dwóch minimów mniej więcej na tym samym poziomie białą świecą, to jest tak jak powiedziałem zejście do stu pięciu i dopiero stąd ruch do góry. Natomiast jeżeli tu nastąpi zatrzymanie w tych rejonach i utworzy się biała świeca, no to kolejnym, kolejnym etapem według mnie będzie wybicie tej strefy oporu, a to już świadczy o tym, że rynek może podążać na nowe szczyty z szczególnym uwzględnieniem tu okolic sto dwadzieścia siedem sto trzydzieści. Kolejna spółka P K N Orlen. No tutaj na razie się w tym tygodniu nic wielkiego nie zmieniło, ponieważ po tym dolnym cieniu mamy teraz górny mniejszy cień, ale jak gdyby walka jest tutaj. Pamiętajmy, że zejście na razie trójką nie wybiło ostatniego dołka. To jest jeszcze dodatkowy argument przemawiający za tym, że powinniśmy iść dalej do góry. Tu zresztą jeżeli zobaczymy, no to tak naprawdę trudno tu się dopatrzyć jakiegoś, nie wiem, impulsu czy czegokolwiek. Także moim zdaniem poprzez naruszenie, wyraźne wyjście nad tą strefę powinniśmy mimo wszystko ciągnąć w kierunku tej strefy. I teraz patrząc na układ, jaki mamy do czynienia z, na P K N-ie w, w wykresie dziennym, no to tu również widzimy, jesteśmy po na razie trójka korekcyjna, dojście tutaj do dołka, a więc powinniśmy mimo wszystko jeszcze zejść niżej. Ale tu dokładnie widać to, na co zwracałem już niejednokrotnie uwagę. Między tymi, tym dołkiem a tym szczytem tu nie ma impulsu, tu jest trójka. Tu jest trójka z tą taką pędzącą po środku. Jak widzimy, ta pędząca po środku też ma tutaj trójkę, więc to, co jest, to jest moim zdaniem fala C tej dużej korekty. I teraz ona w tej chwili jest korektą pędzącą, nie jeden do jeden, ale jest pędzącą. Natomiast jak zejdzie, może się okazać, że będzie nawet i nieregularną, co dawałoby możliwość zejścia nawet i poniżej tej strefy tutaj umieszczonej na sześćdziesiąt osiem. Ale tak to cały czas moim zdaniem tu jakoś tak się tutaj buduje. W związku z tym na tę chwilę e, zaczyna przeważać scenariusz z zejściem tu co najmniej właśnie do tych sześćdziesięciu ośmiu złotych. Chyba że, no właśnie to samo co powiedziałem, zatrzymanie tu nastąpi, tworzy się biała świeca, potem to następnie wybicie tego poziomu tutaj maksimum, czyli siedemdziesiąt siedem szesnaście, byłoby swingowym sygnałem kupna ze wskazaniem na nowe, na nowe szczyty. Jeśli chodzi teraz o spółkę, która ma największy udział, ponad piętnaście procent, no to tu widzimy po utworzeniu formacji objęcia hossy. Mamy teraz czarną świecę. Mamy wybity tutaj zakres overbalansu, z tym, że znowu przypomnę to, na co zwracałem już uwagę. Tu nie ma impulsu. Tu moim zdaniem nie ma impulsu. Tu jest znowu korekta, ruch, który jest trójką, czyli mamy z korektą pędzącą po środku i znowu korekta, więc dlatego uważam, że to jest jakiś element, który no w dzisiejszych czasach trudno sobie myśleć, kiedy, kiedy no gdzieś tam w tych Stanach i w tym wszystkim gdzieś to tam najprawdopodobniej no bliżej końca niż dalej, więc jak to ma rosnąć, ale tu może się tworzyć układ, który będzie miał jeszcze dość spory potencjał wzrostu na P K O. A teraz patrząc na wykres dzienny, widzimy, że po zejściu, i tutaj może to powiększę, po zejściu, które jest wyraźną korektą, tak? Jest impuls, po korekcie mamy impuls, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Teraz mamy zejście niewybijające dołka po korekcie. Po korekcie, dlaczego po korekcie? No bo tu moim zdaniem jest, nie ma pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, bo by nie było zachowanych długości fali i tak dalej. Tu jest moim zdaniem układ z pędzącą po środku, czyli A, B pędzące C. I teraz mamy ruch, który był, wyszedł ponad ostatni szczyt i jest ruchem impulsowym. Impuls w każdym razie i teraz mamy układ jakiejś korekty. Tu zejście jeszcze w dół trochę jest jak gdyby możliwe, ale moim zdaniem nie dojdzie do wybicia tego dołka. A jeżeli nie dojdzie do wybicia tego dołka, no to w następnym ruchu będziemy szli na nowe szczyty. I to jest spółka, która ma największy udział w portfelu. No i P Z U również z dużym udziałem. No na razie widzimy po tym spadku tu jest to wyraźnie układ, no bym powiedział, korekcyjny, tak? Czyli, czyli rynek, rynek tutaj na razie spadł A, B, C, nie ma tutaj nic innego i nawet jeżeli teraz doszłoby zejście tu dokładnie do tej strefy, jeszcze jedno zejście nawet na dołek, to to moim zdaniem też nie zmieni tego, to będzie po prostu A, B, C. I, i dlatego też spodziewałbym się mimo wszystko, że P Z U będzie chciało iść co najmniej tutaj w te rejony tych czterdziestu sześciu złotych, to w takim średnim terminie. A teraz spójrzmy tutaj na ten wykres na dziennym. No tu na dziennym zobaczmy, mamy ten układ, gdzie po zejściu mamy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą, czyli A, B i C, pięć, trzy, pięć. Teraz wyjście na wybicie ostatniego, moim zdaniem impulsem, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Teraz jak najbardziej pora na korektę, która może nas sprowadzić w okolice trzydzieści pięć, pięćdziesiąt, trzydzieści pięć, gdzieś tu, ale nie powinniśmy wybić tego dołka. Tu patrząc na wykres dzienny, tak to wygląda, że nie powinniśmy wybić tego dołka i po zakończeniu tej korekty powinno nastąpić odwrócenie i pójście ruch do góry. Oczy, teraz jeszcze jest następna sprawa, którą również warto wziąć pod uwagę, że jeżeli rynek nie będzie schodził dalej, a wybije nam środowy maksimum, środowe maksimum, czyli poziom trzydzieści siedem sześćdziesiąt dziewięć, to otrzymamy swingowy silny sygnał kupna, bo nie jest tutaj, e, niczym, e, że tak powiem, niemożliwym, że, e, układ, gdzie mamy impuls, korekta pędząca, świadcząca o sile i silny ruch do góry. Więc spółki te, które mają, no powiedzmy, są w górnej części, bo P K O to jest, P K O B P to jest absolutny lider, bo ponad piętnaście procent. Cała pozostałość, czyli P K N, P K O S A, P Z U, K G H M i L P P, które się do tego zbliżyło, mają około osiem procent. Każda z nich ma po około osiem procent udziału w indeksie WIG dwadzieścia. I te wszystkie finansowe spółki, no moim zdaniem są przygotowane do, do ruchu do góry. Teraz pytanie tylko, czy właśnie nastąpi jeszcze, tak jak tu na P Z U, zejście wydłużające tą korektę i dopiero potem ten ruch do góry, czy tu nastąpi gdzieś zatrzymanie za chwileczkę dosłownie i wybicie tego szczytu będące sygnałem i silny ruch do góry. Takie, tak ja widzę, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG dwadzieścia.